Dosyć duża inwestycja, realizowana w trochę innej formie, bo firma, która wygrała przetarg, najpierw przygotuje dokumentację projektową, a później będzie tą inwestycję realizowała. Całkowita kwota projektu to prawie pięć milionów osiemset tysięcy złotych. Chcielibyśmy, żeby wszystkie roboty do przyszłego roku, do przyszłego sezonu zostały wykonane. A na czym one będą polegały? No przede wszystkim budujemy od początku nową infrastrukturę, zarówno odwadniającą tą drogę, czyli kanalizację burzową, oświetlenie, chodniki, no i nowa droga, która będzie wykonana z masy bitumicznej. Ta inwestycja miała być koordynowana z drugą inwestycją, czyli z budową i przebudową ulicy Papieża Jana Pawła drugiego. Natomiast no, tam z różnych przyczyn technicznych niezależnych od nas ona się przesuwa, ta inwestycja, bo chcieliśmy razem węzeł ten komunikacyjny, skrzyżowanie zarówno Dąbrowskiego z drogą krajową, jak i papieża Jana Pawła drugiego razem przebudowywać z racji tej, że tam będzie podłączenie do wspólnej kanalizacji burzowej wykonane.